No więc witajcie w nowym odcinku. Wcześniej zadzwoniłem do magików, bo robimy chatkę w ziemi. Nikt nie zagłosował w ankiecie. Ale za dużo skopali. Muszę im zadzwonić, żeby się poprawili. Halo, magicy? Wybierz jeden, jeśli dzwonisz odnośnie ostatniego zamówienia. Jeden. Jeśli to jest odnośnie kopania, naciśnij 1. 1. Jeśli chcesz zgłosić reklamację, naciśnij 2, 2, 3, 3. 2, 2, 3, 3. Dobra, potrwa godzinę, więc dodzwoniłem się. Nareszcie. Poprawili tu i tu. No ale kilofem nie zrobili. Dobra, ja to załatwię. I bum! Teraz tylko trzeba to poprawić. Nie chcę zadzwonić. Wyciągnęli już ode mnie zdecydowanie za dużo monet. Ci magicy. Jedna sztuczka, tylko zbudowanie domu. Oni każą płacić jak za diamenty. Co za magowie. I nawet nie mają rozmnażania mobów. Dobrze, że przynajmniej już zrobiłem resztę. Tymczasowo to ziemią zrobię. No i muszę jeszcze oświetlić. Tymczasowo to ziemią zrobię. Ale niedługo tu będzie szkło. Dobrze, że mogę przemycić kurczak. Kurka wodna. Te kurczaki to takie debile. No ta kurka wodna to jakoś ma problemy. O, dobrze, że tylko 2 przez 10 minut. Dobrze, że ta ilość się podwoi niedługo. A ja na razie muszę tu do środka wbijać. Przynajmniej mogę teraz miecz zrobić.
Tańszy niż siekiera. Będę nowej łopaty potrzebował. F3B i widzę, gdzie są moby. Nie jestem jeszcze bardzo dobry. Poczekam na dzień. No i na razie przerwa w odcinku. A tak w ogóle napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żebym pokazał wam triki na budowę bazy. Jeśli otrzymałem co najmniej dwa twierdzące komentarze albo dwa lajki pod przypiętym, to się uda. A na razie pa. Już jest dzień, zatem wracam do nagrywania. Cóż, teraz będę potrzebował odrobiny kamienia. Jaką odrobinę akurat mam? I teraz będę potrzebował odrobiny patyczków. Całkiem sporej odrobiny. I łopaty. Bo tamto mi już prawie padła. Przy okazji wytnę to drzewo, bo psuje widok. Bum. I idealnie. Teraz bruk będzie najlepszy. W sumie może na razie zamienię to na deski.
I może trafię jakieś krzesiwo. Znaczy się krzemień. Mam zawsze z tym problem. Dirt. I deska drewniana z drewnianego drewna wykopana z drewniałym kilofem. Akurat to nawiązanie do kabaretu. Pewnie nikt z was go nie kojarzy. Siekierka tnie siekierne drzewo. Na siekiernych deskach. Wiem, nie najlepiej mi idzie, ale staram się jak mogę. Trzeba to trochę unaturalnić. Wiecie? Nie mam jakiegoś bardzo dużego świra na punkcie dekoracji jak niektórzy, ale jednak mam. Jeszcze trochę tutaj. O, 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 o. Wiem, wiem, i tak nie będzie za ładne. O, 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 o. Na razie musi mi takie starczyć. Cóż, nie, to zbyt psuje. Wiem. Ale może tak nie zrobię. Tylko tu trochę zmniejszę. Jestem wybredny. Więc może pokażę wam efekty, jak myślicie. Kilka sekund. Ja mówię kilkanaście sekund. Wiem.
Brakuje mi piątej klepki. Ale dzięki temu jest większa szansa, że filmik jest śmieszny niż jeden z tych nudnych. Jabłko, jabłuszko, na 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 na. Mam materiał do pieca. Jajko. Tu. Dobra. O. Dobra. I tutaj będziemy się przenosić. A teraz wykopię to trochę węgla. Poszukam żelaza i zbuduję kopalnię i przeniosę piec. To chwilę potrwa. Więc na razie pożegnam was. Ale kopalnia by była niezła tutaj, taka prosta linia. No więc tu będzie kopalnia. Pa, pa. Rozpocząłem budowę kopalni. No i zebrałem trochę węgla. Teraz będę dalej kopał. Życzcie mi szczęścia. Dotarłem do wysokości, której chciałem, ale idzie noc. Będę trochę tworzył w bazie, a przy okazji trochę dalej dokopię. A następnego dnia zapewnię temu deski. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, żebym tu miał bazę. W sumie to wystarczą 2 lajki pod przypiętym komentarzem. A teraz przerwa.